Dobry wieczór, moi mili, z tej strony Bart i zapraszam was na Chaos Vault Undercast, w którym porozmawiamy sobie o przepysznym krajowym debiucie, jakim jest Trucizna. Zapraszam. Trucizna, jak już wspomniałem, to debiutujący świeży projekt na ziemi papieża Polaka. Jest to duet, na który składa się Skol oraz znana wam i lubiana Jaromir. Jaromir kojarzycie nie tylko z Wekeras, które recenzowałem na łamach naszego wspaniałego zina, a także, co ciekawe, udzielała się na żywo w Yksan, projekcie, feminoprojekcie wspomnianym we mnie w podcaście na temat feminometalu, jak i udzielała się kiedyś w naszym skromnym zinie, a także przede wszystkim ma profil artystyczny, którym prezentuje swoje prace graficzne, świetne notabene. Zdobiły na przykład okładkę Hordu Teufelberg albo pewnego szwedzkiego festiwalu metalowego. Co jednak tutaj ma to tym bardziej do trucizny, że Jaromir odpowiada tutaj za wokale, a także za świetną okładkę, ale o tym troszeczkę dalej. Trucizna jest to epka mierząca słuszną długość niecałych 20 minut. Dlaczego słuszną? Ponieważ obecnie jest moda, żeby wszystko było długie, rozciągnięte, jak guma w majtach po iluś latach. I to tak troszeczkę nie bardzo, bo demówka, bo epka, a tym bardziej demówka powinny być krótkimi formami, które mają zachęcić słuchacza do dalszego obcowania z kolejnymi wyziewami Hordes. Tutaj myślę, że to się sprawdza. Znaczy nie myślę, jestem przekonany, że to się sprawdza i sprawdza się bardzo dobrze. Jak już wspomniałem, na epce jest, epka ma długość niecałych 20 minut, znajdziemy na nim 6 kawałków, wszystkie w języku polskim. I tutaj ciekawostka. Żadne z dwójki twórców nie jest ich autorami. Teksty są przekładem twórczości czeskiego poety Jiri Karaska, a zaczerpnięte konkretnie z antologii Sexus Necans z 1897 roku. Jest to o tyle ważne, że nabierają one dodatkowo więcej głębi i łącząc się z muzyką tworzą iście diabelski mariaż. Jestem przekonany, że sama z siebie ta poezja również by się broniła, ale dzięki temu, że podlano ją taką gęstą dawką smoły, to mamy już czysty hymny piekieł. A jak jest z warstwą muzyczną? Bo ta jest chyba najistotniejsza. Teksty tekstami, ale można na nie przymknąć oko, kiedy muzyka się broni. Ale tutaj jest jeszcze lepiej. Muzyka to jest kapitalny black metal. Surowy, bezlitosny, wściekły, ale wszystko tam jest dopracowane. Tam wszystko gra, wszystko się trzyma kupy.
Zaczynając od niesamowitych riffów, diabeł jest tam zamknięty w każdym dźwięku, podlany świetną warstwą perkusji, a i gdzieniegdzie basu. Jeśli idzie o riffowanie, to przypomina mi to trochę Darkthrone, podlany szczyptą Archgoat i z nutami Mayhem. Bardzo smaczne danie. Takie muala black metalowe, ale wszystko to zwieńcza doskonały wokal Jaromir. O mój Jezu. Jak już wspomniałem, recenzowałem inny projekt, którym się udziela Jaromir, a to jest Wekeras. I tam ganiłem tą biedną dziewczę za to, że są pewne niedociągnięcia w linii wokalnej. I życzyłem, żeby to się poprawiło. Nie wiem, czy posłuchała, raczej nie, bo kto by się kurwa mną przejmował. Ale i tak, i tak progres jest ogromny. Już przebiła na pewno tę babeczkę z Hulder, a stanęła, może nie zbliżyła się stylem, ale myślę, że stanęła po prostu obok, bo zrobiła to we własnym stylu, <laughs> tak się powtórzę, nie? I stając obok babki z Darkland Nocturne Slaughter Cult. Słodki Boże. Te wokale są fantastyczne. Krzyki, wycie, lekki taki growl. Się dużo dzieje. Intonacja głosu, barwa. Nie słyszałem ten album wiele razy, praktycznie codziennie, nawet po dwa. I nie znajduję tam słabych momentów w warstwie wokalnej. Nie słychać żadnego zadyszki, czy tego, że wokal już nie dociąga do dźwięku, który miałby dotrzeć. Nie. Tutaj idealnie jest jeden wielki walec od początku do końca. Chociaż to nie walec, to czołg napierdalający z karabinami i strzelający z działa do cywili. To jest świetne. Moi drodzy, te 20 minut w mojej ocenie deklasuje dużą część pełnowymiarowych płyt. Oni się nie pierdolą. To wlazło, skopało z buta konkurencję. Chciałem powiedzieć, że bez zapowiedzi, ale to nieprawda, ponieważ mieliśmy wypuszczony singiel w postaci Spotkanie, rozkosz zła i gnuśności, przepraszam was bardzo, który prezentował, czego możemy się spodziewać i było to pyszne. Od samego końca do początku jest trzymanie za gardło, przy czym jest świetny, wolniejszy taki walec kroczący w postaci trzeciego kawałka Wiedza, Syn Królestwa Absurdu, w którym właśnie ja słyszę te echa Archgoat. Jakbyśmy troszeczkę dołożyli mocy i bulgocącego wokalu, mielibyśmy właśnie arcykozła. Całość jest także wieńczona przez kapitalny bachanalia, w którym słychać dosłownie, jak ta orgia zaczyna kipieć nie tylko już seksem, ale przemocą i rozrywaniem się na kawałki. Tak jak to czyniły właśnie bachtanki podczas pijanego szału pod wodzą boga Bachusa. O tak.
No i na koniec mamy na koniec jeszcze jest przyjemne outro. Są klawiszki. Taki, można powiedzieć, swoisty dungeon synth. Nie sądzę, żeby się sprawdził tak samodzielnie, ale robi swoją robotę. Zwrócić jeszcze muszę uwagę, jak już wspomniałem, Jaromir zajmuje się także grafiką i ona jest odpowiedzialna za szatę graficzną Trucizny. Już co widać po samej okładce, ten charakterystyczny styl, a okładka jest fenomenalna. Dokładnie spina się z całością prezentowaną na albumie. Przy czym dziwi mnie tylko facet z denkami od butelek zamiast oczu, no ale to może tak się dzieje na orgiach. Nie wiem, nigdy nie byłem. Jeśli ktoś był, to zapraszam się do podzielenia. Czy twórcy płyty byli? Nie wiem. Dowiemy się tego z wywiadu za niedługo. Ale jest rewelacyjna. Piękne operowanie czernią i tym specyficznym odcieniem czerwieni. No i do tego logo. Jestem nim zachwycony. To nie są jakieś pierdy nie do odczytania, jak na przykład Key to the Astral Gates albo innych tego typu hordes, ale przypominają piekielne sigile lucyferiańskie, bądź zaczerpnięte z jakiegoś czarnego grymuaru, które składają się właśnie na logo kapeli. Dla mnie bomba. Coś oryginalnego, coś własnego i wykonanego z pietyzmem i perfekcją. Czego chcieć więcej? Moi drodzy, tym oto wywodem podsumowałem chyba cały mój zachwyt na temat trucizny. Ja ze swojej strony naprawdę polecam wam sięgnąć po tę epkę, bo tu nie ma słabych momentów. Od pierwszego utworu do samego outro jest pełen zachwyt, wściekłość i szatan. Absolutny szatan. I jest to autentyczne. Na pewno ci bardziej biegli z was to włapią zaraz. Tu są nuty tego, no ja też tam słyszę tego i 10 kurwa kapel na liście. Może by tak być. Ja niestety nie jestem taki biegły, tak więc mówię na podstawie swoich własnych odczuć. Do wyrwania w Under the Sign of Garazel Productions, co jest na tyle ciekawe, że to już jest drugi rok z rzędu, kiedy Under the Sign of Israel, przepraszam, Garazel, wydaje płyty roku. W tym jest to Wrzenie Krwi, Trucizna, a w zeszłym to było Black Witchcraft, które uwielbiam i czekam na następny wyziew. Panowie, proszę nie obijajcie się, nie każcie mi długo czekać. A chociaż poprawka z mojej strony. Jest to jedna z płyt roku, a przynajmniej znajdująca się w top, jeśli idzie o truciznę, top 3, ponieważ jeden rezerwuję na razie dla nadciągającego Deus Mortem i tupię nóżkami z niecierpliwością. To wszystko z mojej strony. Do usłyszenia. Pa.